Witam Was. Dziś przeczytam Wam opowiadanie z naszej serii, której też nie udało nam się niestety dokończyć w przedszkolu. Także posłuchajcie. Dzisiejsze opowiadanie nosi tytuł O piasku, kaloszach i o tym, że jesteśmy różni. Zobaczcie. Jest niedziela, ulubiony dzień Kuby i Lenki. Nikt nie idzie do pracy ani do przedszkola. Można cały dzień bawić się, przyjmować gości albo odwiedzać ciekawe miejsca. Dziś rodziców odwiedzili nowi znajomi, pani Basia i pan Paweł z synkiem Witkiem. Chłopiec ma pięć lat i chyba jest nieśmiały. Nie wita się z Kubą ani Lenką. Stoi obok swoich rodziców i patrzy w dół, na podłogę. Lenka uśmiecha się i woła: Cześć Witek, jestem Lenka, chodź do ogrodu. I łapie go za rękę. Witek gwałtownie cofa rękę i chowa się za nogami pani Basi. Pan Paweł klepie synka po ramieniu i zwraca się do niego dziarskim tonem. No co ty, chłopaku, nie bądź dzikusem, pobaw się z Lenką i Kubą. Oni mają ogródek, będzie super, zobaczysz. Witek kręci głową, wtula twarz w miękki sweterek swojej mamy. Pani Basia wzdycha i mówi: Wituś potrzebuje trochę czasu, żeby oswoić się z nowym miejscem i osobami. Dlaczego? Pyta zdziwiona Lenka. Ona w każdym nowym miejscu natychmiast dołącza do zabawy, a nowo poznane osoby w mig stają się jej przyjaciółmi. A ty dlaczego nie lubisz buraczków? Pyta tata Kuby i Lenki, który przysłuchuje się rozmowie. Bo są błe! Lenka się krzywi. A Kuba je lubi, mówi tata. Lenka marszczy brwi i patrzy na brata i na Witka. Zobacz, Lenko, ty nie lubisz buraków, a Kuba tak. Ty masz jasne włosy, a ja ciemne. Ty lubisz głośną muzykę, a mamie ona przeszkadza. Ludzie są różni i dzięki temu świat jest ciekawszy. Zobaczcie obrazeczki, tak. I Lenka kiwa głową. Już rozumiem. Kuba też rozumie Witka. On sam przecież potrzebuje trochę czasu na oswojenie się z nowym miejscem. Zwłaszcza kiedy jest tam dużo starszych dzieci. Najgorzej jest w miejscach, które są bardzo kolorowe i pełne migających świateł. Kuba zawsze ma ochotę stamtąd uciec, za to Lence harmider w ogóle nie przeszkadza. Sama jest bardzo głośna. Ostatnio dostała od cioci srebrną, czarodziejską różdżkę z migającym światełkiem na czubku, wygrywającą różne melodyjki. Lenka była zachwycona i przez cały dzień bawiła się. Okropność! Dobra, mówi Kuba do Witka. Kiedy będziesz gotowy, przyjdź do nas, będziemy na ogródku. Lena, idziesz? Jego mała siostrzyczka kiwa głową, robi kilka piruetów i razem z Kubą w podskokach wybiega do ogródka. Wczoraj przyjechała wywrotka z piaskiem, którego tata potrzebuje, żeby zbudować piaskownicę. Desek jeszcze nie ma, ale za to jest góra piasku, na którą można wbiegać. Zobaczcie, jaka wywrotka.
A potem ziu, zjechać w dół. Dzieci są bose, bez butów. Najlepiej wbiega się na górkę. Piasek jest wilgotny, a stopy zapadają się w niego. Ale niezbyt głęboko. Taki piasek Kuba lubi najbardziej. Gdy jest zbyt suchy, stopy zagłębiają się w niego nieprzyjemnie. Chłopiec nie lubi też, kiedy piasek dostaje się pod ubranie, więc z górki zjeżdża na nogach jak na nartach. Z kolei Lena kocha piasek, tarza się w nim, zjeżdża z górki na pupie, mogłaby zamieszkać w wielkiej piaskownicy. A, ota, a na tarasie pojawiła się pani Basia z Witkiem. Tu jesteśmy, woła Kuba ze szczytu górki. Tu jesteśmy, tu jesteśmy, tu jesteśmy, krzyczy Lenka. Podskakuje wysoko, po czym plask, spada na pupę i z piskiem zjeżdża na dół. Witek kręci głową i ciągnie panią Basię do domu. Kuba podbiega do nich. Witek ze swoją mamą. Chodź, Witek, będzie fajnie, mówi. Chłopiec chowa się za nogami mamy. Wituś nie znosi dotyku piasku na stopach, wyjaśnia pani Basia. Może po nim chodzić tylko w wysokich butach, a dzisiaj ma tylko sandałki. Kuba wpada na pomysł. Ja mam kalosze i mogę mu pożyczyć. Dziękuję ci, Kubusiu, ale myślę, że będą za duże dla Witusia. Masz większe stopy niż on. Pani Basia uśmiecha się do Kuby. Kuba zamyśla się. Hmm, przecież mamy w szafie na strychu moje stare kalosze. Czekają, aż Lenka do nich dorośnie. Na pewno któreś będą dobre. Mamo, możemy pójść po, na strych po kalosze? Woła do mamy przez otwarte okno tarasu. Na strych po kalosze? A co to za nowa zabawa, dziwi się mama. Dla Witka. On nie lubi piasku na stopach, a chce wbiegać na górkę razem z nami. Świetny pomysł, mówi mama. Zaraz jakiś znajdziemy. Po kilku minutach Witek nadal nieco onieśmielony, ale zadowolony wychodzi z Kubą do ogródka. Na nogach ma zielone kalosze z namalowanymi oczami i zębami krokodyla. Zobaczcie, jak się razem bawią. Ostrożnie wchodzi na górkę, a potem piszcząc trochę ze strachu, a trochę z radości, zjeżdża z niej na nogach jak Kuba. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Kuba i Lena też zjeżdżają, śmieją się, rozmawiają, doskonale się razem bawią. Dzięki, Kuba, woła Witek do Kuby, miałeś super pomysł z tymi kaloszami. I jak wam się podobało opowiadanie? Opowiadanie mówi o tym, że każdy z nas jest różny. Wy doskonale o tym wiecie, bo my już wiele razy na zajęciach o tym rozmawialiśmy. A teraz zadanie dla Was. Spróbujcie narysować, czym różnicie się, ze swoim rodzeństwem albo ze swoimi rodzicami. Na przykład, co wy lubicie, a czego wasi rodzice albo rodzeństwo nie lubią, albo co lubi wasze rodzeństwo albo rodzice, a wy najbardziej na świecie nie lubicie. Powodzenia, czekam na obrazki. Pa!